Chodzi kokosza po podwóreńku,
Wodzi kurczątek troje, trojeńko, oj to, to. Troje, trojeńko, bardzo maleńko, oj to, to. Pierwsze kurczątko, młody Jasieńko, drugie kurczątko, młody Juzieńko, oj to, to. Trzecie kurczątko, młody Stasieńko, oj to, to. A u Jasieńka siwe oczeńki, a u Józieńka
białe rączeńki, oj to, to. A u Stasieńka ruda głoweńka, oj to, to. Siwemi oczmi dziewuchy witać, białą rączeńką liściki pisać, oj to, to.
A rudą głową w piecu wymiatać, oj to, to. Chodzi kokosza po podwóreńku, wodzi kurczątek troje, trojeńko, oj to, to. Troje, trojeńko, bardzo maleńko, oj to, to.
Oj to,
Kurczątko, młode
kurczątko, młody Jasieńko, drugie kurczątko, młody Józieńko, oj to, to. Trzecie kurczątko, młody Stasieńko, oj to, to. A u Jasieńka siwe oczeńki, a u Józieńka białe rączeńki, oj to, to.
Stasieńka ruda oj to, to.
A u Stasieńka ruda głoweńka, oj to,
Siwymi oczmi dziewuchy witać, białą rączeńką liściki pisać, oj to, to. A rudą głową w piecu wymiatać, oj to, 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 oj to, to,
oj to, to, oj to, to, oj to, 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 oj to, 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 oj to, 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 to,
oj to, to, to,
oj to, oj to, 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 oj to, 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 oj to, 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 oj to, to, oj to, to, to.
oj to, to,